Witam wszystkich bardzo serdecznie na szóstym odcinku na moim kanale. Na wstępie chciałbym wam podziękować za taki zajebisty odbiór tych filmików. Bardzo mnie to cieszy. A dzisiaj, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, zajmiemy się tym magazynem, także będzie co robić, będzie ciekawie. No i trochę tego nie przemyślałem, że już mi się łopata zniszczy, ale to się zrobi nową, żelazną też. A co? Stać nas. No, także jednak padło na schody. Tam widziałem komentarz, za który bardzo dziękuję, by the way. Żeby na końcu tego magazynu zrobić przejście do cave'a, tylko za bardzo nie rozumiem, czy chodzi o takie zrobienie sztucznej kopalni, na zasadzie jakiś odwiert czy coś, czy jakieś takie faktyczne przejście i poszukać jakiegoś cave'a, tylko serio nie czaję po prostu tego komentarza, może jestem trochę specjalny, ale no po prostu no nie rozumiem, dlatego normalnie bym poczekał z tym, ale bardzo mam ochotę po prostu zagrać sobie w Minecrafta, także na tym dzisiaj tutaj staniemy. W razie czego to będzie można w każdej chwili przerobić przecież, no nie? To nie jest jakiś problem. Dobra, i myślę, że taka wysokość faktycznie będzie spoko. Nie ma co się martwić. Zrobimy tak na 4, może 5 kratek do góry. Generalnie. No, coś takiego byłoby spoko, taka wysokość. Żeby nie haczyć głową, no i żeby to jakoś wyglądało, no nie? Tutaj od razu pozwolę sobie dać deski, żeby to był jednak taki jednokolorowy tunel, a nie jakiś taki nie wiadomo co. Tu w sumie niepotrzebnie kopałem, bo tutaj będzie ściana przecież, no ale to trudno. Dobra. Robimy tak. Tu to samo. Tu też. Dobra, dobra. Musimy zejść trochę niżej. No. I spoko to wygląda. Takie przejście, przynajmniej na razie. No wiadomo, jak to skończymy, no to będzie dużo lepiej wyglądało generalnie. Ale na razie będziemy pracować z tym, co mamy. Żeby tu dać pochodnie jakieś, żeby się moby nie respiły. O. Dobra, przekimamy się też. Na szybko. Szybka kima.
Dobra. No i co? I myślę, że to będzie taki na razie standardowy, najzwyczajniejszy magazyn, jaki możecie sobie wyobrazić. Po prostu, wiecie, skrzynki. No i co tu dużo mówić, dużo skrzynek. Ale postaram się go jakoś doprowadzić do sensownego stanu, a przez sensowny stan mam na myśli, no żeby to jakoś wyglądało. I użyjemy sobie w tym celu też, nie powiedziałem o tym, ale użyjemy do tego celu tych stone bricksów, także no wcześniej mieliśmy przypał z tym, z koblem, to nawet nie chciałem budować domu ze stone bricksów właśnie, ale teraz jak będziemy kopać, no to na bieżąco będziemy tutaj uzupełniać swoje zapotrzebowanie, także o tyle spoko. Tylko tu mam problem, że to bym może zakrył takim, wiecie, taki przedsionek, coś takiego. No, wydaje mi się, że teraz spoko. Dobra, machniemy kilof. No i co? No i zrobimy jakby taki bardziej podłużny niż na szerokość. I jak będziemy stawiać te skrzynie, to będziemy stawiać je w ten sposób, że tutaj jedne, tutaj drugie, tutaj trzecie, tu czwarte. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bo taka ściana to nie podoba mi się, że wiecie, tak skrzynie na skrzyni, no to już nie wygląda tak fajnie. W ogóle miedź jest turbo useless. W sensie tam widziałem, że nowe bloki doszły z niej, ale tak szczerze to nic mi więcej o tym nie wiadomo. No w sensie, no one nie pełnią funkcji żadnej, no nie. To też tak dziwnie trochę. No ale tak jak mówię, na razie sobie tu wykopiemy elegancko. W międzyczasie będziemy tego kobla przetapiać. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Na szerokość na pewno dłuższego nie będę robił, no tylko żeby wyrównać, co nie, no to jeszcze tu. No to na szerokość już szersze nie będzie, o. Na długość na pewno, ale szersze nie. I myślę, że na razie zrobimy taki nie za duży ten magazyn, żeby ten odcinek nie był taki totalnie poświęcony temu kopaniu jednak mimo wszystko. Mógłbym tutaj zrobić cięcie, ale myślę, że jak przegadam, to nawet się nie skapniecie, kiedy to wszystko minie, także no będzie bez cięcia. Wydaje mi się, że tak nawet będzie ciekawiej. Bo tak jakbym zrobił ten magazyn, no to równie dobrze, wiecie, mógłbym zrobić cięcie jak kopię, cięcie jak buduję i co? No i tyle by było. Także na razie Wolę tego nie robić. Przydałyby się pochodnie generalnie. Sobie zrobimy. Dobra. No i co? Jeszcze tak na dwie kratki do przodu? Coś takiego? A podłogę chyba nawet można by było stone'ową zostawić, tak mi się wydaje. Do stone'a nic nie mam, także <laughs> jedynie respekt. Dobra, dam pochodnie, żebyście nie oślepli. O, dobra. Okej. I będziemy po prostu w razie potrzeby rozwijać ten magazyn na bieżąco. Nie chcę też robić jakiegoś takiego, wiecie, turbo wielkiego tego magazynu. Bo możliwe, że kiedyś zrobimy taki automatyczny system sortowania, no nie? Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. No ale tam generalnie dajecie te coś tam z redstone'em, że tam macie lód, no nie, że te itemy sobie po lodzie śmigają. To macie te hoppery, żeby filtrowało wam itemy, no i co? No i w sumie to tyle. Wiecie, zapychacie na przykład hoppera całego i zostawiacie na przykład tylko miejsce na dirta, no i wtedy tylko dirt tam wpadnie, co nie? No i tak w kółko, no i po prostu wtedy te itemy się wyłapują, to co nie jest jakby... To co nie jest aktualną kategorią, że tak powiem, no to po prostu nie idzie dalej, no nie? W sensie idzie właśnie dalej. A ja miałem robić te... No dobra, to zrobimy trochę inaczej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Że sobie zrobimy tak jednak. Trochę drewna, trochę tych. Bo drewna mamy więcej, o wiele, niż kobla. Dobra. I tak chyba nawet będzie wyglądać ciekawiej, niż jakbyśmy mieli zrobić ten. Takie wiecie, z jednego bloczku, jeden rodzaj bloczka i tyle by było. Dobra. Teraz tu. Tu sobie damy pochodnie po rogach, wiadomo. Oj. Pochodnie zniszczyłem, ale to się nie przejmujemy, bo odstawimy po prostu. Niech się nie skapnie nawet. Dobra. Teraz tu. Teraz tu. No i teraz ten środkowy segment sobie tutaj zapełnimy. Dobra, no i co? Nie wygląda może jakoś olśniewająco, ale jako taka piwnica spoko. No Jezus, no. Chciałem podłogę zostawić ze stone'a. A tak to będę musiał... O! Zatkać to. Dobra. Patyki. Przed chwilą miałem. Chyba poszły. No trudno. A, bo jeszcze łopatę robiłem, no. To faktycznie to już wiem, gdzie poszły. Dobra. Tutaj.
No i co? No i tu zrobimy tak samo. I na ten moment zostawimy ten magazyn takich rozmiarów, tylko czekajcie. 2, 4, 6. To jeszcze to tu poszerzymy, żeby było parzyście. No bo skrzynki będą po dwie stawiane obok siebie. No to wiecie, żeby to jakoś miało ręce i nogi, a nie, że tutaj będą jakieś takie pojedyncze. Tak niezręcznie by było. Dobra, to sobie kupiemy też. Okej. Chyba nawet za dużo tych stone bricksów porobiłem. Nie potrzebujemy raczej aż tyle. No ale to trudno. Będzie na kiedyś, na jakiś inny projekt może. Na jakąś inną budowlę, ale mam syf w beku. Ale to nic. Dobra. Teraz tak, tu. Okej. Nie, nie tu. Tu. Tu zostawiamy, tu, tu. To przestawimy, żeby nikt nikogo nie denerwowało. Nikogo mam na myśli mnie, bo tylko mnie takie rzeczy irytują troszkę. Dobra. I teraz jeszcze, żeby było symetrycznie, to damy tu i tu. No i co? No i luksus taka piwnica. A dach damy ze stone'a. I tyle. Nie będziemy się patyczkować z tym jakoś bardzo. I zostawimy ten dach na 3. Wydaje mi się, że nie ma potrzeby aż takiego dużego magazynu robić na razie. Dobra. Tutaj tak. Wastowałem tu blok. Dobra, tu jest coś? Jest! No nie starczy na pewno. Chociaż? Ty, dobra, luksus. To co, zrobimy sobie te skrzynie. Dobra. Może magazyn nie wygląda najpiękniej. O, tu pominąłem. Ale pamiętajcie, że liczy się to, że działa, tak? <laughs> I teraz tak, zrobimy... Jak ja to mówiłem? Tak. Teraz tu skrzynia i tam podwyższenie. No i tak zrobimy z obu stron. I będzie pięknie. Nawet nie widać tej jednej ściany, trudno się mówi. Dobra. Ty, ile na to drewna pójdzie. Ja już to widzę.
Dobra, 8. Nie starczy. W sensie no na dwie ściany nie starczy, no nie? Tu to samo. Tak, tak. Tu kopiemy. No Jezu, ten koper, no nie? W sensie miedź. Tak niepotrzebny item, a tak łatwo go znaleźć. Dosłownie wszędzie jest. Co by się nie robili w kopalni, no to zawsze znajdziecie ten koper. Tak jakby był komuś potrzebny. W sensie, no wiadomo, może tam kiedyś się komuś przydał, ale raczej to jest mały odsetek osób. Dobra. 2, 4, 6, 8. 8 potrzebujemy, to stack desek. Okej. O, no i pięknie. Super to wygląda. To byśmy przenieśli. Kurde, mogłem poczekać, aż się przepali w sumie. Ty. No nie gadaj. Zrobiłem to krzywo, ale to się nie przejmujemy tym na razie. Poprawię to jakby po nagraniu, żeby was nie przynudzać tym przesuwaniem wszystkiego w jedną stronę. Dobra. Crafting musi być, wiadomo. Magazyn bez craftingu to nie magazyn, no nie? No i w sumie myślę, że tym pięknym magazynem moglibyśmy skończyć dzisiejszy odcinek, chociaż może jeszcze zrobimy tak, żeby nie spaść stąd przy wchodzeniu i nie umrzeć jakoś głupio, to zrobilibyśmy coś takiego. Wygląda podejrzanie, a nie łączy się z tym. O kurde. No tego to nie przemyślałem. Czy tak będzie lepiej? No nie wiem, czy to jest lepiej, czy gorzej. No i co? No i w następnym odcinku już będzie magazyn pięknie przesunięty, wyrównany. No i będziemy przenosić te itemy tak naprawdę. Bo będzie trzeba je posegregować. No bo na razie tu są tylko skrzynie. Nie są podpisane, nie są nic. Puste wszystko, jak widać. Także w następnym odcinku zabierzemy się za porządki i może jakoś upiększymy dom. Wypadałoby też do kopalni pójść za niedługo, jakieś, wiecie, diaksowe itemy, coś w ten teges. No i też musimy zająć się zwierzątkami, no nie? Żeby nie mieszkały w tym picie. Ale na razie to na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i jeszcze raz dziękuję wam za tak miłe przyjęcie tej serii. Dzięki, cześć i na razie.